Halo! Tu warsztat Pipo. Koparka się zepsuła. Trzeba ją naprawić. Zaraz przyjadę z lawetą i zabiorę ją do warsztatu. Chodźcie, dzieci, praca czeka. Witajcie, dzieciaki. Ja jestem Pipo, a to mój warsztat, gdzie mogę naprawić każdy pojazd. <laughs> Dzisiaj razem naprawimy zepsutą koparkę. Zaczynamy! Pierwszy etap? Mycie. Umytą koparkę trzeba wysuszyć. Drugi etap to wymiana kół. Najpierw zdejmiemy zużyte koła. Nowe będą żółto-niebieskie.
Teraz wymiana części na nowe. Spójrzcie, kabina jest całkiem zniszczona. Zdejmiemy ją i założymy nową. Łyżka z tyłu też zepsuta. Wymieniamy. A na koniec <laughs> nowe błotniki. Jeden z tyłu, a drugi z przodu. Teraz malowanie. Wiecie, jakiego koloru są zwykle koparki? Są najczęściej żółte. Malujemy! A, jaka śliczna! Na koniec ulepszenie. Dodatkowa łyżka z przodu. Gotowe! Koparka jest naprawiona. Może teraz kopać i kopać bez problemów.
Chodźcie, zobaczymy, co potrafi. O, koparka chce zebrać całe to błoto. Ale gdzie je odłoży? Spójrzcie, przyjechała wywrotka. Teraz koparka może wrzucać to, co wykopie, prosto na wywrotkę, która to wywiezie. Wielki kamień blokuje drogę. Nic nie jest zbyt ciężkie dla koparki. Podnosi go z łatwością i hop, ha, ha! Kamień ląduje na wywrotce. Misja wypełniona. A my widzimy się przy kolejnym zadaniu.